Po raz kolejny na Starym Mieście w Olsztynie zabrzmi Oda do Radości. Na jaką to dzisiaj okoliczność?
Świętujemy w ten sposób podpisanie traktatów rzymskich, czyli tych traktatów, które stały się tak naprawdę zaczątkiem Unii Europejskiej. Chcemy w ten sposób wyrazić naszą radość właśnie z tego, że możemy być członkiem wspólnoty i naszą radość z tego, że zapewnia nam to pokój, bezpieczeństwo i rozwój gospodarczy.
I dlatego powinniśmy pamiętać o tej rocznicy.
Zdecydowanie powinniśmy pamiętać, a ja mam wrażenie, że jest to jednak absolutnie pomijana w Polsce rocznica. Mimo przecież, że gdyby nie to, że sześć państw sześćdziesiąt siedem lat temu to już było, podpisało dwa traktaty, to dzisiaj nie mielibyśmy Unii Europejskiej, nie moglibyśmy być jej członkiem, nie moglibyśmy się cieszyć ze wszystkich korzyści, które nam to daje.
Kto organizuje ten dzisiejszy happening?
Dzisiejsze wydarzenie organizuje, wspólnie organizują Komitet Obrony Demokracji, Olsztyński Marsz Równości, Olsztyński Strajk Kobiet i Fundacja Dwa Skrzydła.
Co przewidujemy w programie? Tylko śpiewanie?
Mm, oczywiście, że nie tylko śpiewanie, jak zawsze mamy zaproszonych gości, którzy powiedzą nam kilka słów. Będziemy też śpiewać albo słuchać ody w dwóch językach, w polskim i ukraińskim, gdyż od, no już od dwóch lat świętujemy tą rocznicę wspólnie z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy, którzy znaleźli u nas schronienie, uciekając przed wojną. Tak więc będziemy w dwóch językach mieli możliwość zaśpiewać albo posłuchać hymnu Unii Europejskiej.
I to zapewne nie ostatnie, nie ostatnie spotkanie z hymnem, hymnem Unii Europejskiej w tle.
Na pewno nie. Warto pamiętać, że już za nieco ponad miesiąc będziemy świętować inną bardzo ważną rocznicę, czyli dwadzieścia lat, od kiedy to właśnie my staliśmy się członkiem Unii Europejskiej. Jestem przekonana, że to też jest rocznica, którą warto świętować i którą warto śpiewać Odę do radości.